Czasami naprawdę aż sam siebie zaskakuję. Jesteśmy w czerwonej strefie pod wielkim przypałem, a ja zapominam z samochodu, który ukryliśmy zresztą, wziąć baterii do lampy. Witajcie na kolejnej wyprawie. Jak widzieliście w naszym pierwszym odcinku z Fukushimy, w wyniku przeprowadzenia przez Japonię dekontaminacji na szeroką skalę, skażona strefa po awarii reaktora atomowego znacznie się zmniejszyła. Nie znaczy to jednak, że zniknęła całkowicie. Dalej w zonie można spotkać miejsca z podniesionym poziomem promieniowania, jak na przykład dzisiejsze osiedle. Budynki znajdują się na terenie, gdzie rekomenduje się zakaz wysiadania z samochodów. Tak naprawdę powinieneś przejechać obok, nawet się nie zatrzymując. Powodem tego jest promieniowanie. Jeden mikrosievert. To świadczy tylko o tym, że jesteśmy w tym miejscu, gdzie dalej jest czerwona strefa i proces dekontaminacji tutaj się jeszcze nie zakończył.
Co świadczy na przykład ten rower, te domki jednorodzinne, które są praktycznie całe w tych, widzicie, zalesione. No i zaraz będziemy wchodzić do takich domków, bo tutaj jest w ogóle jakaś spiżarnia, gdzie stoimy. Tylko jestem ciekaw, czy da się wejść do tego domu.
Dobrze, że sobie wziąłem
Co? Lampę?
lampę bez baterii.
No to tak. A, to bardzo dobrze.
Dobra, idę po lampę, znaczy się po baterię do lampy. Daj mi kluczyki od auta i
Aha, a ja zacznę nagrywać. Wejdę do tamtego domu.
do którego?
Do tamtego.
To tu uważaj, bo tu jest ulica, co nie?
Aha. A ty możesz tutaj przyjść.
A ja wejdę i gdzieś tam połażę bliżej tamtej strony. Czyli ty od tej, a ja od tej, dobra?
Dobra, spoko. Dobra, czyli pójdę do tamtego, potem do tego postaram się wejść.
Daj kluczyki.
Już. Tam jest taka dosyć ruchliwa ulica. I tam również jest ulica. Ta strefa jakby jest za szlabanem. I tutaj, gdzie jesteśmy, jesteśmy za szlabanem. Jak widzieliście dozymetr, który świadczył o tym, że tutaj dekontaminacja nie była przeprowadzana, więc te domki są kompletnie nieodkryte. Ja bym tutaj wszedł do tego pierwszego, jeśli mi się uda.
Tak się pospinałem, że aż dwie baterie wziąłem. Dobra, i co? Będzie nas tu widać? Tutaj myk, myk, szybciutko na drugą stronę. Przez ogrodzenie, przez które nie przejdę, ale dobra. Idziemy tu. I szukamy wejścia do któregoś z domów.
Ale mnie to przestraszyło.
W ogóle jestem ciekaw, czy te mieszkania były plądrowane, czy one są tak pozostawione przez mieszkańców, bo zobaczcie, że tutaj wszystko jest wybebeszone z nich. I czy tutaj rzeczywiście przychodzili mimo to czerwonej strefy jacyś ludzie i to niszczyli, czy po prostu zostawili mieszkańcy, może po tym tsunami, może po tym trzęsieniu ziemi. Właśnie to wszystko tak wyleciało i już nikt tutaj nie wrócił. Chodźcie na górę. To będą pewnie pokoje właśnie. Tak też myślałem. To chyba jakieś pokoje dla dzieci stąd. Gry na PlayStation 2, obok kupa jakiegoś zwierzaka, który tutaj spał. Jeszcze ciuchy. I Yamagata. Biurko. To chyba wszystko zostało tak jak w 2011 przyszło tsunami, wcześniej trzęsienie ziemi i ludzie, którzy się stąd ewakuowali, chyba już nigdy tutaj nie wrócili. Przynajmniej tak to wygląda, a tym bardziej, że jest to czerwona strefa, więc nawet nie wiem, czy oni mogli tutaj wrócić.
2 mikrosiewerty. 1,90. Nie wiem, ustawię alarm na jakieś 4. Pytanie, czy któryś z tych domów będzie otwarty. Tu w ogóle jest chyba ulica. Tu są stare takie te napranie. Tu jeszcze widzę kran, ale woda wyłączona, natomiast szczotka została. W ogóle w tych skrytkach na listy, skrzynkach są takie karteczki powsadzane i każdy ma karteczkę o tej samej treści. Zobaczymy, co to jest. Takie karty, które wstawia policja i ostatni raz była 29 kwietnia 2020 roku około 9:56. Wynik diagnozy jakby sprawdzali, czy po prostu ktoś się nie włamuje do tych domów, ale po pierwsze karteczkę odkładam na miejsce, a po drugie akcja jest tego typu, że oni to zostawiają w drzwiach, w miejscu, gdzie tak naprawdę nie możesz wejść, bo tu jest czerwona strefa, więc skąd ci ludzie mają mieć tą informację, bo tego akurat nie czaję.
Tutaj nie wiem, co to było, ale idę stąd. Bo to brzmiało jak syczenie jakiegoś zwierza. Choć może to była po prostu ta, poczekajcie, jeszcze sprawdzę to. Oddeście się? Nie wiem. Niemniej jednak chyba lepiej stąd pójść na dół i nie ryzykować.
Wpadłem na taki pomysł, bo Kondziu jest tu, w tej części, a tu jest jeszcze druga. Tylko tu jest ta ulica główna i tutaj jest ulica. I muszę jakoś tu przebiec, żeby mnie nie było widać. Ale może coś tutaj się uda znaleźć. Dobra, słuchajcie. Przebiegamy na drugą stronę tam, do tych domków. Dawaj, dawaj. To są inne te domki. No ale dobra. Jesteśmy. Ten jest otwarty. Skuter tutaj leży, widzicie, Yamahy. Dobra, udało się wbić do domku po drugiej stronie ulicy. Są mniejsze i wyglądają jak takie trochę wczasowe, że tak powiem. Tutaj zobaczcie, jest latarka. W Japonii to wszędzie są te latarki. Jeszcze działa światło. Czajcie? Bo to jest na wypadek tam właśnie jakiegoś trzęsienia ziemi czy coś. Taka awaryjna. Nie wiem, czy to nie jest... Tak, dokładnie. Kiblucci. Toto firma. Ich dużo takich tutaj jest tych firm, co robi im te kibelki. Ta Toto jest taka bardzo popularna. Jestem ciekaw, kto zrobił te śmieci. Czy to trzęsienie ziemi tak to wszystko poprzewracało? Jeszcze jakiś sprzęt VHS. Hi-Fi. Ta mikrofalówka jest chyba przykręcona, bo Bo się nie przewróciła. Mhm. Losowanie. Co nacisnąć? Dobra, wybijam, idę do następnego. Tylko pójdę sobie z dozymetrem, bo tu są wysokie krzaki, aby się nie wbić na jakąś mukę. Ale znowuż bez przesady. Tutaj nie ma jakiegoś tego promieniowania śmiertelnego, ale jest podwyższone.
Ciężko się poruszać po tych mieszkaniach z tego względu, że tu jest wszystko jeszcze, co było w danym domu pozostawione, tylko że to wszystko leży na podłodze. Tutaj mamy kibelek, jest pralka, tam mamy łazienkę, a tutaj właśnie kibelek, kalendarz 2011, trzeci, czyli marzec, czyli tak jak myślałem, opuścili to w marcu 2011 roku i od tamtej pory nikt tutaj już nie wrócił. Da się tędy wyjść? Da się. Proszę. Widzicie? To jest jeden dom, 15, a tutaj jest 16, do której pójdę. Czyli myślałem, że taki jeden budynek to jest jedno mieszkanie. O proszę. A to jednak tak nie jest. Widzimy, że 16 jest zamknięta.
2, 3, 6, 2, 3, 7. To przez tą właśnie, przez tą trawę. Tutaj bez kitu na pewno nie przeprowadzono dekontaminacji, bo nie puściliby ludzi jakby mieszkać na taką dawkę. Tak jak mówię, bez przesady, ale w Japonii by to nie przeszło. Bo tam wszędzie, gdzie chodziliśmy, to były dawki rzędu 0,2, 0,3 mikro. Dobra, następny domek. Otwarty. Słuchajcie, chyba naprawdę trzęsienie ziemi to poprzewracało wszystko. Telewizor Soniacza w ogóle w jakiej obudowie i ze sterowaniem u góry. Tutaj był chyba jakiś aloes, ale nie przetrwał.
A i to są te takie drzwi, zobaczcie. Możesz się przesunąć i są jakby dwustronne, tu i tu, ale nie chcę tego robić, bo po prostu będę ultra głośno. Tutaj kolejny pokoik. Malutki, ale jednak. O, Hello Kitty. Widzicie? Kociaczek. To jest zamknięte? Tu są jeszcze czyjeś ubrania. Koce. Tak. I to wszystko tak leży, jak to zostawili. Od 2011 roku, zobaczcie. Ciuchy czyjeś. Skarpetki.
Sekretarka będzie szczęśliwsza. Z pewnością. Kalendarz Nissa 2011 rok. I też, widzicie, mieszkanie zostało opuszczone w 2011. Tutaj jest wanna, identyczna pralka, identyczna umywalka, jeszcze szczoteczka do zębów została. Albo coś takiego, nie szczoteczka do zębów, tylko do usuwania kamienia z zębów. Takie urządzenie. Jeśli chodzi o rozkład, to jest praktycznie identyczny, tylko że z tej strony na pewno widać, że mniej rzeczy zostało wyrzuconych na ziemię. Kolejny kalendarz na marzec 2011 roku. Spójrzcie, jakiś rysunek dziecka, które tutaj mieszkało. Mam nadzieję, że ci ludzie stąd po prostu się wyprowadzili, a nie stało się z nimi coś gorszego. Tutaj widać, że stał zapewne komputer. O tutaj jest przejście do salonu. Całe jedzenie wywalone na ziemi. Ciekawe, czy to zwierzęta zrobiły, pewnie tak. Telewizor w kącie. Jeszcze jestem ciekaw, jak tutaj wygląda góra, bo to mieszkanie jest w trochę lepszym stanie. Powiem wam, że są różni ludzie, niektórzy się boją wysokości, inni duchów, inni jeszcze wielu, wielu rzeczy, a ja nienawidzę robaków i pająków głównie. Widzicie? Tam jak to wszystko było, jeszcze zostało bardzo dużo tego stafu całego, no to w tym momencie tutaj to jest jakby wszystko opróżnione. Jestem ciekaw, czy ktoś tutaj przyszedł i wziął znowu te najcenniejsze rzeczy później, po tej katastrofie, czy po prostu to mieszkanie było bardziej takie uprzątnięte. Tutaj pokój już bardziej kogoś starszego, jeszcze wieża. Oczywiście kalendarz z 2011 roku, łóżeczko.
No i tyle. No ten dom jest taki bardziej ubogi, ale już mamy dwa za sobą, przynajmniej z mojej perspektywy. Więc wbijajcie do Kuby, zobaczymy, jak to wygląda z jego perspektywy.
Tu jeszcze wiszą kluczyki od bramy. Może mieli tutaj... No nie, w sumie ta brama to by została, jakby ją mieli. Nie wiem, od czego były kluczyki. Ale dobra. Idziemy dalej. W głąb. To trochę wygląda jak taki jakiś mały warsztacik, bo i rower jest, i jakaś skrzynia taka ładunkowa. 1,24. Ale wiecie, jak to wygląda? Jakby ta część, po której chodzi Konrad, była taka jakby nowoczesna, dopiero co wybudowana jakiś czas, niewiele przed katastrofą, a ta jak takie stare domki, tylko to trochę wygląda, jakby był jakimś takim, jak u nas Rodosy, bym powiedział. 2,8, 3 mikro. Nie kładę go na ziemi, trzymam w powietrzu. Ale znowuż wiecie, tak jak mówię, to nie są takie dawki. O, przestało mrygać, 3,12. Tam coś w ogóle łazi w tym domu, co ja byłem przed chwilą, wiecie? Dlatego tak cicho przez chwilę byłem. Może jakieś szczury czy coś. Kiedy przestaje mrygać Terra, tak jak teraz, to znaczy o tym, że już po prostu zliczyła tą dawkę. O, spadło, bo wziąłem od ziemi.
W ogóle jeśli doceniacie naszą pracę, zostawcie subskrypcję, będziemy wam naprawdę wdzięczni, ponieważ 60%, które ogląda nasze filmy, nie subskrybuje nas, więc no niewiele was to kosztuje. Zostawcie subskrypcję, będzie nam naprawdę miło i zobaczycie, że te filmy będą jeszcze lepsze, jeśli tylko to zobaczycie. A teraz zapraszamy, koniec autopromocji, lecimy dalej.
Ale to jest coś, co mi rozwala system, a mianowicie stary, ale elektryczny rower. Widzicie? Nie. Myślałem, że jak leżał pod tą wiatą, to będzie może działał, ale tak już się... No, tyle lat minęło, że na pewno.
Więc też będę gdzieś się tam w twoją stronę udawać.
To możesz wziąć samochód, co nie?
No.
Wyjechać na główną ulicę, a ja tam za chwilę do ciebie dojdę.
No dobra, tylko że musisz tak szybko biec, bo to raczej średnio będzie wyglądać, jak przy czerwonej strefie będę czekać, no bo to wiadomo, że coś się dzieje, nie?
No w sumie masz rację, no to nie, no to w takim razie idziemy do samochodu. Dobra, za ile tam będziesz?
No przy samochodzie będę za jakieś 5 minut, nawet szybciej.
Dobra, to idę, to na razie.
No, dobra, cześć. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Wiesz, jak siedzimy... Czemu on cały czas pisze?
Nie wiem.
Bo jak siedzimy w samochodzie, to wiesz, to jest spoko, co nie?
No.
Gorzej jak wiesz. Jak wiesz co? Jak to, że jesteśmy w czerwonej strefie i to jest w ogóle dobre, że można tu jeździć autem, a nie wolno wysiadać, co nie?
Jak wiem. Czekaj. Psztryk. I chyba się nam udało. Aha.
Dobra, stary, jadę prosto. Dobrze, że się udało, co?
Też się mega cieszę, powiem ci, że czasem myślałem, że już mnie widzieli, bo tych samochodów czasem niektóre naprawdę tutaj przejeżdżały ich sporo.
No.
No ale dobra, najważniejsze, że nam się udało.
Dziękujemy wam za dzisiaj. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wam się podoba to, co robimy, to pamiętajcie o subskrypcji i o tym, aby zajrzeć na naszego patrona. No to co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.